Uwaga, uwaga, mam dla was bardzo ważne ogłoszenie. Witam was wszystkich, moi drodzy widzowie, moi drodzy nocni gracze, z tej strony KayWolf, a to jest specjalne ogłoszenie. Ogłaszam, ogłaszam konkurs, moi drodzy, konkurs ze względu na Halloween. Mamy październik, Halloween już niedługo, albo Wszystkich Świętych, jak kto woli. W każdym bądź razie pomyślałem, że to będzie dobry moment na ogłoszenie konkursu, nowego konkursu i to będzie konkurs specjalny, bo dosyć rozbudowany. Już wam mówię, o co chodzi. Konkurs będzie trwał od dwudziestego siódmego października do pierwszego listopada. Wiem, że Halloween w sumie wypada trzydziestego pierwszego, ale zawieram też sobotę i niedzielę w ramach tego konkursu. W niedzielę będą ogłoszone wyniki. Konkurs będzie polegał na tym, że codziennie o dwudziestej drugiej przez te sześć dni będą nowe filmiki, nowe filmiki, w których to będę grał w horrory, czego naprawdę bardzo się boję, ale dla waszej przyjemności będę grał w horrory. Będą to pojedyncze odcinki, z, z, mam zamiar grać w takie gry, żeby skondensować je, żeby je po prostu kończyć. To nie będą jakieś nowe serie, więc te odcinki mogą być troszeczkę dłuższe, mogą mieć około godziny, może troszeczkę dłużej. I na czym będzie polegał ten konkurs? Moi drodzy, w każdym z tych filmików, w każdym z tych odcinków będą zawierały się litery bądź cyfry. Zaraz wam pokażę na przykładzie, jak to będzie wyglądało. Za materiał posłuży mi tutaj stary odcinek Calm Time. Będzie to wyglądało w taki właśnie sposób.
Nie. Może to był zły pomysł. Włączę z powrotem. Nie mogę włączyć światła! Cholera. Eee, no dobra. O! Ja pieprzę tej... Co to było? No było, ale zniknęło. No dobra. To idziemy dalej w takim bądź razie.
Jak widzieliście, tak będą pojawiały się te litery bądź cyfry. No i konkurs polega na tym, że musicie zebrać te litery i cyfry, które razem ułożą kod. Ten kod e, będzie przypadkowy, to nie będzie żadne hasło, nic z tych rzeczy, żeby nie było za łatwo. E, cyfry i litery mogą pojawić się albo na początku, albo w środku, albo pod koniec filmika, więc radzę wam oglądać uważnie. Teraz osoba, która jako pierwsza po zamieszczeniu ostatniego odcinka w sobotę o dwudziestej drugiej, jako pierwsza wyśle mi e-maila z pełnym kodem, z poprawną kolejnością wygrywa konkurs. Jeszcze raz powtarzam, pierwsza osoba, która wyśle mi e-maila po zamieszczeniu ostatniego filmika w sobotę o dwudziestej drugiej z pełnym kodem, z poprawną kolejnością. Filmiki będą pojawiały się na e, oczywiście kanale, jak również na stronie Geek-World oraz na facebookowym page'u e, Północnego Grania oraz Poznańskiej Gildii Graczy. Codziennie o dwudziestej drugiej, jeszcze raz powtarzam, no wcześniej niż zwykle zamieszczam te filmiki, ale wiem, że część z Was chodzi do szkoły, ma zajęcia, więc nie może zbyt, do zbyt późnej godziny siedzieć. Dlatego chcę, żeby to było w miarę fair dla wszystkich. Co jest do wygrania? No moi drodzy, zastanawiałem się, czy nie ufundować wam jednej z tych nowych gier, nowych horrorów, które teraz w październiku miały swoje premiery, Alien Isolation, czy też The Evil Within, ale pomyślałem, że najbardziej fair i najlepszym pomysłem będzie po prostu dać wam możliwość wyboru. Dlatego osoba, która wygra ten konkurs, która jako pierwsza wyśle mi prawidłowy kod na maila, będzie mogła wybrać sobie grę. Warunki są jedynie dwa. Po pierwsze, musi to być horror. Zachowujemy po prostu ten nastrój grozy, który wiąże się z Halloween i z tą październikową porą. Dlatego nie żadne Call of Duty, nie żadne Far Cry'e, tylko to musi być horror, który będzie was interesował, który byście chcieli dostać. Po drugie, musi to być gra ze Steama. Dlaczego ze Steama, a nie z żadnej innej platformy? Ponieważ no, ze Steama kojarzy, korzysta mi się najłatwiej i wiem, że poprzez Steama mam tą pewność, mam tą łatwość wysłania wam nagrody w postaci gifta i wiem, że na pewno to do was dotrze. Jeśli chodzi o G O G kropka com albo Origin czy inne te platformy dystrybucji cyfrowej, nie jestem aż tak z nimi zaznajomiony, a po prostu, żeby ułatwić, żeby po prostu nagroda do was jak najszybciej dotarła, ograniczam się w tym momencie do Steama. Mam nadzieję, że to zrozumiecie. A więc niedługo, bo już dwudziestego siódmego zaczniemy tą małą przygodę z horrorami. Ja będę się na pewno fantastycznie bawił. Mam nadzieję, że wy również, oglądając moje zmagania z tymi niektórymi tytułami, powrócą też tytuły, które wcześniej prowadziłem w ramach serii, ale Będzie też parę nowych gier, w tym te, które zostały mi niedawno polecone, więc na pewno będzie ciekawie. No i to by było na tyle, moi drodzy, drodzy moi widzowie. Mam nadzieję, że wszyscy e, będziecie się dobrze bawić, że konkurs wam się podoba. Gdybyście mieli jeszcze jakieś sugestie odnośnie konkursu, piszcie do mnie, zostawiajcie komentarze pod tym filmikiem. No i oczekujcie pierwszego odcinka z serii halloweenowego eventu już w poniedziałek o dwudziestej drugiej. No i życzę wam powodzenia. Uważajcie, pilnujcie tych filmików, oglądajcie uważnie, zbierajcie te litery, te cyfry i zapisujcie kod. Niech wygra najlepszy i niech moc będzie z wami. A z mojej strony to już wszystko. Tymczasem dobranoc.